Witam serdecznie wszystkich widzów. Na moim kanale rzadko pojawiają się bohaterowie różnych wydarzeń, różnych sytuacji. Pomyślałem sobie, że trzeba zmienić tę tendencję. Dosyć muzyków, dosyć aktorów, innej, innych artystów różnej maści. Czas na człowieka z ulicy. Czas na człowieka, który zna i wie, czym jest ciężka robota. Maciej Myszkowski. Witam, witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam Cię, Bartku.
Stary, zostałeś bohaterem internetu. Wiesz, ile kobiet y, pisało do mnie, czy znasz tego typa, chcą numer telefonu. Jak, czy mhm. można powiedzieć, tak, jesteś zaskoczony taką informacją zwrotną, kiedy ktoś udokumentował to, jak pracujesz? No bo to była twoja praca, prawda?
Znaczy, tak, jest, jak najbardziej, cały czas, tak, jestem zaskoczony, gdyż kompletnie nie spodziewałem się takiego odbioru, że w ogóle coś takiego wybuchnie, tak?
I jest twoja praca wciąż.
Nawet gdyby miało cokolwiek trafić gdzieś do internetu z jakiejkolwiek tam części mojej pracy, no to nie spodziewałem się, że będzie coś takiego.
A nie zostałeś ambasadorem firmy ochroniarskiej, która cię zatrudnia, miejsca, w którym pracujesz? Bo to ta akcja, o której zaraz powiemy, rozegrała się w Galerii Mokotów w Warszawie, Westfield Mokotów, teraz to tak się nazywa oficjalnie.
Mhm.
Nie, nie proponowali cię? Może panie Maćku, ambasador, TikTok, Instagram, silna opieka.
Nie, przy-, przynajmniej na tę chwilę żadnej propozycji nie dostałem.
No to ja w takim razie, drogi Westfield, jeżeli nie chcecie Maćka, to możemy to zrobić w duecie, w pakiecie. Maciek będzie twarzą, Maciek się będzie uśmiechał, silnym, dużym ramieniem otoczy was swoją opieką. No to byłoby ciekawe, ale powiedz mi, mm, jak, jak, jaka była geneza tej całej sytuacji? Bo dużo osób, dużo osób udostępniało ten filmik, ale nie znamy podłoża tego.
Hmm.
Jak to się zaczęło? Jaka jest geneza tego, że ktoś cię nagrał, ktoś opublikował to w internecie, otrzymałeś mnóstwo pozytywnych komentarzy. Stary, ty połączyłeś, ty połączyłeś Polskę, połączyłeś ludzi wierzących i niewierzących, ludzi o poglądach lewicowych i prawicowych, naprawdę.
Ogromną ilość, tak. Tak.
To geneza potem, jak to się stało?
Stało się to tak naprawdę trochę poza mną, tak? Y, y, no bo nie miałem na to wpływu żadnego.
Jak to poza tobą? Mhm.
Więc ja wykonywałem, tak, tak jak mówimy, wykonywałem swoją pracę, tak? Robiłem to, co robię na co dzień. Y, takich interwencji, y, w ciągu roku jest mnóstwo, tak?
A w ciągu tygodnia załóżmy, w ciągu tygodnia masz takie interwencje, że ktoś robi zamieszanie w galerii handlowej, ktoś przeszkadza, wzbudza niepokój, gdzie jest bardzo dużo ludzi, to ile zdarza się takich interwencji w tygodniu?
Ciężko tak jednoznacznie powiedzieć, tak? Bo bywa tak, że potrafią być dwie, trzy dziennie takie jakieś, mówimy poważniejsze, tak? Nie, nie jakieś, e,
Czyli co, że ktoś coś zostawił, ktoś komuś coś ukradł?
tak, czy jakieś właśnie złodziejstwo, że tak powiem, czy właśnie jakieś zakłócenie porządku. Więc bywa, że bywają dwie, trzy dziennie, a bywa tak, że powiedzmy przez parę dni jest spokój i w miarę nic się nie dzieje, tak? Mimo że jest to żywy obiekt i dużo tam się ludzi przewija i dużo się dzieje, no ale aż takich rzeczy, żeby podejmować jakieś konkretne interwencje, no nie zawsze jest.
Nie, za, nie zawsze za to zapotrzebowanie. No ale trafiła się taka sytuacja, że co to byli za ludzie, bo może wytłumaczmy naszym widzom, może niektórym, niektórzy tego nie zauważyli, niektórzy tego sobie nie utrwalili.
Tak, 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 dokładnie. Mhm.
Co to byli za ludzie, w jaki sposób ktoś ich zgłosił, że przeszkadzali na twoim obiekcie i jak ich powstrzymałeś, jak to się zakończyło? Może tak będziemy rozbijać sobie na czynniki pierwsze.
No tak, możemy od początku zacząć.
Ja poprawię stół, bo aż te emocje tutaj sięgnęły zenitu.
E,
Okej.
jasne. Więc zaczynając od samego początku, są to ludzie, tiktokerzy, którzy nagrywają swoje jakieś pranki, tak? Czy jak to, nie wiem, nazwać, no chyba pranki.
Jeżeli ktoś by nie wiedział, co znaczy prank, to są takie wygłupy, żarty w inter- głównie publikowane w internecie.
Tak. Tak, nagrywają i nagrywają to w galeriach handlowych. Głównie koncentrują się chyba na Złotych Tarasach i Arkadii, to co tam widziałem, ale no już drugi raz pojawili się i u nas, tak?
Czyli w Westfield Mokotów.
Tak.
Okej. No dobra. Pojawili się w Westfield, Westfield Mokotów. Co dalej? Co oni tam robili ci pranksterzy?
<laughs> Ech, jednym słowem, przebierają, tak jak w tej chwili, bo mają oni tam, widziałem, różne kontenty jakieś, tak? W tym momencie ich kontentem jest przebieranie się za gnoma, krasnala i wchodzenie w przestrzenie, że tak powiem, zamknięte dla osób postronnych, tak? I nagrywanie to.
Co to, co to oznacza? Bo ja to rozumiem, ale może ktoś nie rozumie. Przestrzenie zamknięte, czyli co?
No chociażby, e, tak jak w tym momencie, gdzie akurat już była podjęta interwencja, bo lo-, podjęta przy lokalu Vita Cafe, gdzie jest to zamknięta wyspa, tak? Weszli do środka, e, tam gdzie pracownicy przygotowują kawę, tak, dokładnie.
Kawę, herbatę, czy jakieś tam jedzenie do kawy czy herbaty. Okej, wiem, gdzie jest Vita Cafe, dobra, no rozumiem, bo ona jest przy ruchomych schodach, jest taką wyspą.
Dokładnie, tak.
I oni tam weszli, tam gdzie bariści pracują i zaczęli...
Dokładnie. Tak. I skakali sobie dookoła, biegali.
Ale oni są debilami, przecież mogli, no, nie wiem, ktoś mógłby wrzątek wylać na drugą osobę. Przecież to byłoby więcej krzywdy niż pożytku. Czy ci ludzie myślą w ogóle?
No niestety. No właśnie na to wygląda, że nie myślą, tak?
No bo uważam, że dobry prankster, jeżeli robi prank, no to musi mieć też zaplanowane, żeby nie wyrządzać krzywdy drugiej osobie, prawda?
Mhm, oczywiście.
No bo okej, robimy śmiech, robimy zamieszanie, dążymy do wiralu, ale też dbajmy o bezpieczeństwo innych. Bo załóżmy, jak ja byłbym takim baristą, żeby mi taki gnom wszedł, no to nie ręczyłbym za siebie, myślę.
Dokładnie. <laughs> Mam to samo uczucie, że ja będąc tam na miejscu tamtej osoby, która by tam pracowała, ja bym się nie patyczkował, po prostu za fraki bym go wyciągnął za tej lady i pognał.
I byś zrobił z niej porządek.
No i pognał go, no.
Dobra, no to do, do, do tych fraków to zaraz przejdziemy. Dobra, i oni, roz, opowiemy historię. Czy oni byli, byli w Vita Cafe i pracownicy tej kawiarni zgłosili się do was, do ochrony, że panowie i pani jest jakiś problem?
Mm, nie. Nie, akurat nie. Nie zgłosili.
Znaczy, powiem tak, ja dostałem zgłoszenie od siebie z monitoringu, gdzie wypatrzyli na kamerach ich.
Okej.
Wypatrzyli ich na kamerach, gdzie już zjeżdżali schodami właśnie na dół. No i dostałem zgłoszenie, że jest ta grupka osób przebranych za te gnomy, gdzie już wiadomo, no, wiemy, co się dzieje, jak się pojawiają. No i dostałem zgłoszenie, no i udałem się w to miejsce.
Udało się i zrobię ile tam tych gnomów, bo z iloma zrobiłeś porządek, a ile, ile, ile gnomów samo odeszło, widzą.
Gnomów było trzech. Jeden ten główny Crawly, tak, czy jak tam on się dokładnie wymawia, uciekł jako pierwszy. Taki bohater, taki bohater tak wymyśla sobie te pranki, a jako pierwszy dał nogę z miejsca.
O, taki. Aha. Okej. No jakbym ciebie zobaczył, no to też bym dał nogę.
Może, może wiedział, z czym to się będzie wiązało, tak?
No na pewno. No to dobra, jeden uciekł, ten główny prowodyr całej akcji, a jeszcze dwóch pozostało, mówisz.
<laughs> Tak, dwóch pozostałych. Jednego zaczął gonić kolega, <laughs> jednego z nich, a drugi wpadł prosto w moje ręce, tak? Zaznaczam jeszcze, że uprzednio, zanim w ogóle podjęliśmy tę interwencję fizyczną, najpierw poprosiliśmy ich, żeby się uspokoili, tak?
Mhm.
Bo to jest też jest ważne.
No. A, bo to też warto powiedzieć, że zanim, czyli na początku mówisz tam, kierujesz do nich komunikat, że panowie, no kulturalnie rzecz ujmując, odpuśćcie, idźcie stąd.
To jest ważne, tak. Tak. Tak, oczywiście, no nigdy, nigdy się nie...
No i co, dobra, to oni nie reagowali, nie reagowali na takie komunikaty werbalne, bo to mnie ciekawi.
Nie, w ogóle nie reagują, tak jakby w ogóle do ściany człowiek mówił. Jeszcze, mów, bo to też nie zaznaczyliśmy, że nie są oni Polakami, tak?
Okej.
Różne chodzą słuchy, jedni mówią, że są z Ukrainy, jedni z Białorusi, więc ciężko powiedzieć. Mówili coś w swoim języku, tak? Tym czy ukraińskim, czy białoruskim, coś między sobą, także nie wiem, co tam krzyczeli do siebie.
Mhm. Trzeba, nie wiem, po angielsku powiedzieć, po jakimś takim języku uniwersalnym.
Yy... Ale oni dobrze mówią po polsku też.
A, okej.
Nie wiem, czy wszyscy mówią po polsku, ale mówią też po polsku.
Okej.
To, co widziałem przynajmniej na niejednym tam jakimś filmie. No i po uprzednim, tak, wydaniu stanowczego komunikatu, żeby opuścili obiekt, żeby przestali tak pajacować, że tak powiem. No niestety, no, olali nas, więc ruszyliśmy z kolegą po prostu już stanowczo.
I zrobiliście porządek.
I zrobiliśmy porządek, tak.
Powiedz mi, czy po tym się pojawiły, poprawię, bo, e, pojawiły, pojawiły się potem jeszcze jakieś takie akcje, czy był już święty spokój? Czy już jacyś pranksterzy po tym wydarzeniu próbowali swoich sił?
Nie, jest, jest spokój na tę chwilę. Mam nadzieję, że e, tak, właśnie.
No to pewnie się nie pojawia, jak wiedzą, z czym mają do czynienia, no to raczej się nie pojawią. Dobrze, czyli w takim razie tutaj zamykamy ten wątek. Powiedz mi w takim razie, ty dyskontujesz tą popularność bądź co bądź ten viral, który, który rozprzestrzenił się po całym polskim internecie, a może też i, może też i nawet europejskim.
Mhm.
No wiadomo, ma, miałem, mam te swoje pięć minut, że tak powiem, sławy, więc na pewno tam udostępniam na wszelkie swoje tam portale społecznościowe czy artykuły, bo naprawdę było ich wiele w przeróżnych miejscach, że tak powiem, czy wszelkie jakieś memy, coś.
O, to super, lubisz to.
Lubię to, tak, podoba mi się to, tak.
Czyli w takim razie widzicie, Maciek został, można powiedzieć, internetowym celebrytą i bardzo, bardzo dobrze.
<chuckles>
Ale właśnie, dobrze, zamykamy ten temat tego viral, teraz przejdźmy do ciebie. Kim ty jesteś, człowieku? Maciej Myszkowski to jest kto?
Mhm.
Jak ty byś siebie opisał, zdefiniował? Że załóżmy, ktoś ci chce zaproponować współpracę.
Mhm. Mhm.
Widzimy, okej, przystojny gość, silny, powstrzymał zagrożenie, ciekawa osoba, żeby być ambasadorem jakiejś marki albo twarzą jakiejś akcji.
<chuckles>
Kim ty jesteś? Że na przykład, przykład ktoś się umawia z tobą na spotkanie, mówi: Maćku, kim ty jesteś?
Mhm. Hm.
Jak byś siebie opisał? Wiem, że to jest bardzo proste, ale jednocześnie trudne pytanie, bo to też dużo mówi o człowieku, co ty na dzień dobry powiesz nam, odbiorcom, czy też osobie, która będzie chciała ci zaproponować współpracę.
Bardzo... Tak. Mhm. Mhm. Ja jestem zwykłym chłopakiem, nie jestem, że tak powiem, nie uważam się, może nie jestem, nie uważam się, tak, za jakąś też wielką gwiazdę, nie wiadomo kogo, kogoś, kto też zbawił świat, że tak powiem.
Dobra. Okej.
Chociaż przez chwilę chyba tak to wyglądało, jakbym zrobił nie wiadomo jaką rzecz, tak.
Rozumiem.
Jestem osobą otwartą na cały świat, że tak powiem, cały mój światopogląd jest otwarty, nie zamykam się w jakimś tam sztywnych ramach, gdzie tam też już mi próbowali coś przypisywać. Normalna osoba, żyjąca sobie, pracująca, lubiąca spędzać czas właśnie nad wodą, na działce.
A, czyli tak, czyli nad wodą, czyli pływasz, to są jeziora, to jest jezioro, morze, zagranica, nie wiem, eksplorujesz oceany, bo to też mnie bardzo ciekawi. Dobra, woda, działka, no powiedziałaś woda, działka, czyli woda to co?
No. Mhm. Mhm.
Jezioro, rzeka, co to jest w twoim przypadku?
Mm, najczęściej, najczęściej ryb właśnie akurat nie lubię łowić.
Ryby łowisz? No to dobrze, to super.
Dla mnie jest to po prostu nudne.
Witam w klubie, ja tak samo, ja tak samo.
Siedzieć z kijem w wodzie i czekać, więc...
Czyli co, kajak, czy pływasz?
Ja najbardziej, jeżeli chodzi, jak mówię o akwenach, najbardziej lubię po prostu nad morze jechać sobie. Lubię ten nadmorski klimat, takiego nadmorskiego miasteczka.
Rozumiem. A działka? Bo działkę masz gdzieś tutaj ile od kilometrów oddaloną od Warszawy?
trzydzieści pięć kilometrów.
A, no to niedaleko. Czyli masz swoją działkę, gdzie, nie wiem, sadzisz sobie warzywa, owoce, pielęgnujesz. To jest coś takiego? Czy to jest, nie wiem, działka jakiejś twojej najbliższej osoby i ty przyjeżdżasz i regenerujesz siły po ciężkiej robocie, o którą zaraz zapytam.
Mhm. Tak, działka jest mojej najbliższej osoby, że tak powiem.
A,
Nie jest fizycznie moja, tak.
czyli pewnie, nie wiem, partnerki, rodziców.
Tak.
Partnerki.
E, dokładnie, no, narzeczonej mojej, rodziców mojej narzeczonej, tak.
O, dobrze, w takim razie słuchajcie, drogie panie, Maciek już zajęty jest, to już jest, no niestety, chyba że twoja ukochana jest otwarta na różnego rodzaju relacje, no ale bez takich głupich żartów.
<chuckles>
Długo już jesteście razem?
Cztery lata.
I wy się poznaliście w pracy, czy W jakimś innym miejscu?
Nie, nie w pracy, tak, po prostu.
A, po prostu udało się sparować, super.
Mhm. Tak, dokładnie.
Cztery lata, czyli w czasie korony się poznaliście, początek, tak? Dobrze mówię?
Mm, poznaliśmy się tuż przed właśnie, tuż przed, tak.
dwa tysiące dwudziesty. Tuż przed. A niedawno mieliśmy rozmówczyni, która założyła swoją działalność tuż przed koroną. Widzicie w takim razie, a tutaj Maciek poznał swoją kochaną tuż przed. Czyli drogie dziewczyny, dokładnie, drogie dziewczyny, drodzy panowie, Maciek jest zajęty.
Może to coś znaczy. <laughs>
No to super w takim razie, zazdroszczę wam tej działki. Ale dobra, okej, mamy działkę, mamy spędzanie wolny czas, widzimy, że ty jesteś chłopakiem twardo stąpającym po ziemi, ale ja chciałbym porozmawiać i chciałbym też powiedzieć naszym widzom o e, ciężkiej pracy, jaką mianowicie jest praca w ochronie.
Mhm.
Ja na przykład mam przyjaciela, Witek, pozdrawiam Ciebie serdecznie, który jest ochroniarzem. To jest bardzo ciężki kawałek chleba, bardzo wyczerpujący i warto doceniać wszystkich pracowników i pracowniczki ochrony. Powiedz mi, długo już jesteś ochroniarzem?
Tak.
Czy powiem Cię nazywać jakoś inaczej, politycznie poprawnie?
E...
Czy ochroniarz jest dobrze?
Nie, normalnie ochroniarz, tak.
Czy to... A, okej.
Długo, no, mm, tak jak na galerii Mokotów, Westfield Mokotów, tak.
Ale dobra, wszyscy i tak się przyjęło, że to jest Galmok, Galeria Mokotów, wszyscy wiemy, o co chodzi.
E... Tak. <laughs> W Galmoku, tak, pracuję już dwanaście lat. Teraz w sierpniu mija dwanaście lat.
Ty, no to ty zacząłeś co od razu, jak pracowałeś, jak jeszcze uczyłeś się w szkole? Przecież jesteś młody chłopak.
Nie, no już nie jestem taki młody.
Nie jesteś młody?
Już stary dziad ze mnie.
Ja myślałem, że ty masz dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć.
<laughs> No to plus dziesięć akurat.
Okej, dobra, okej. Czyli okres pełnoletni, Maciek był pełnoletni od razu.
Tak, jestem pełnoletni dokładnie razy dwa.
Ja, no to ładnie.
<laughs>
Jeżeli ktoś, ktoś jest dobry z matematyki, to sobie policzy. Czyli można powiedzieć, że odpowiednia temperatura ciała. O, dobrze. <laughs> Czyli w takim razie ochroniarz już od najmłodszych lat. Co jest najtrudniejszego w pracy? Bo ktoś zazwyczaj, wiesz, co najmniej raz, myślę, dziennie zderzamy się z pracownikami, pracowniczkami ochrony.
Mhm.
Co jest najcięższego w tej pracy? Co jest najlżejszego, jeżeli można mówić coś takiego? A co ci sprawia największą przyjemność, a co sprawia największe zmęczenie, największy ból?
Mhm.
Bo chciałbym też powiedzieć naszym odbiorcom, że to jest ciężki kawałek chleba.
Mhm. Jest, jest. E, Najtrudniejszą rzeczą jest, uważam, kontakt z ludźmi, tak? Uważam, że wszelka praca z ludźmi, no jest ciężka. Niestety większość osób jest bardzo roszczeniowa, bardzo wszystko, uważam, że wszystko im się należy, tak? Oni są najważniejsi, ym, najlepiej wszystko wiedzą, ym, potrafią, potrafią się, że tak powiem, nawet kłócić o sklep, którego nie ma, tak? Przychodzą, pytają się, gdzie jest ten sklep, informuję, że nie ma u nas takiego sklepu i się kłócą, że jak to nie ma, jak on wie, że tutaj jest, tak? Albo w internecie wyczytał, że jest.
Ale ty mówisz, ja tu pracuję tyle lat i wiem, że już tego sklepu nie ma, chociaż może kiedyś był, ale jak to tak to?
Tak, mówię, pracuję tutaj dwanaście lat, jak dwanaście lat pracuję, sklepu takiego nie było u nas.
Okej, praca z ludźmi, co dalej?
Tak, także to, to jest na pewno najcięższy kontakt taki z ludźmi, praca z ludźmi. Co jest ciężkie? No ciężko jest na pewno to, że jest człowiek cały czas na nogach, tak?
No właśnie, bo ty jesteś, i to warto, warto może, warto podkreślić, ty jesteś ochroniarzem, Który chodzi czy stacjonuje w miejscu, bo są różnego rodzaju szkoły, ale są też ochroniarze, którzy siedzą na jakiejś tam stróżówce, pilnują monitoringu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak, jakim ty jesteś ochroniarzem? Ty jesteś stojący, musisz chodzić, czy raz, jak to wygląda?
Mm. Ja patroluję, ja po prostu jestem ochroniarzem, który się przemieszcza cały czas po galerii.
Jezu, to ty, ty przy każdym dyżurze to ty robisz mnóstwo kroków.
Tak, tak. No, parę dziesiąt kilometrów dziennie podczas służby się robi.
Wow.
E, <chuckles> m- mówią tak, a brzuszek e, i tak jest.
Kurde, sport to zdrowie, mówią, a to w przypadku praca. No ale to Jezu, no taką masz genetykę i tyle, no.
<laughs> Tak.
Wiesz, ilu kobietom się tacy panowie podobają jak ty, wiesz, dlatego mówię, wiele koleżanek pisało do mnie: Bartek, czy masz numer telefonu do Maćka, czy znasz, znasz Maćka?
Oczywiście, że tak.
Ja mówię, poznałem Maćka, ale Maciek już jest zajęty, yy, płacz. Dobra, czyli tak, praca z ludźmi, ciągłe przemieszczanie się, co jeszcze?
Mhm.
Czy już przechodzimy do tych, tych pozytywnych stron?
Znaczy, no to są na pewno dwie, dwie najcięższe rzeczy, tak?
Okej, a pozytywne strony bycia pracownikiem ochrony, to mnie ciekawi.
E, Pozytywne strony.
Mhm.
Na pewno
Szacunek?
szacunek ludzi, no to z tym bywa różnie, że tak powiem. Z tym, bo, bo mhm.
Okej. Zarobki? Nie pytam się konkretnie ile, ale może zarobki?
Już tylko powiem tak, że wi- wizerunek ochroniarza wśród ludzi z reguły to jest e, jakiś e, dziadek, e, tak,
Okej. Z orzeczeniem niepełnosprawności.
tak, dokładnie, zaczynamy dokładnie, zaczynamy od niepełno- niepełnosprawności, nie jest, nie jest obraz właśnie młodych ludzi, tak, pre, młodych prężnych, tak, gdzie tak jak u nas jest w większości młody zespół właśnie.
<laughs> Czy ty pewnie jesteś najstarszy, jak mówisz, że to jest młody zespół?
Nie, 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 są i starsi, są i starsi też, tak.
Nie? Są starsi od ciebie. A, okej.
Są starsi, są młodsi, jestem tak po środku, e, że tak powiem.
Jesteś pośrodku stawki, czyli dobra.
Tak, tak.
Okej, czyli można powiedzieć, że tak jak mówimy, praca w ochronie to jest ciężki kawałek chleba. Można zarobić, nie pytam się konkretnie ile, bo mnie to najmniej interesuje, tylko...
Można. Już w tej chwili są takie czasy, to nie jest, to nie jest e, tak jak było, że tak powiem, nie wiem, z dziesięć lat temu, gdzie ochroniarz pracował za pięć złotych na godzinę mm, i musiał nie wiadomo co robić, na ileś etatów, wszystko, żeby wyżyć. W tej chwili już są na tyle dobre pieniądze, że dlatego tyle pracuję, tak?
Ale to też jest ciężki kawałek chleba, bo też warto o tym wspomnieć, okej, bo ktoś powie, o, dużo zarabiasz, nic nie robisz. Nie. Ja wielokrotnie jestem użytkownikiem, y, Galerii Mokotów i widzę, jak ten człowiek ciężko pracuje, chodząc od jednego punktu do drugiego, pilnując, patrolując, sprawdza, y, sprawdza jednocześnie, żebyście mogli spokojnie, bezpiecznie robić window shopping, y, shopping, albo też robić zakupy, albo spędzać wolny czas w różnych placówkach, w, przy różnych miejscach w galerii handlowej. Dobrze, wiesz co, ja teraz zmienię temat trochę, podsumowując naszą rozmowę, bo ja widzę, że ty masz dużo tatuaży związanych z Powstaniem Warszawskim, bardzo mocno identyfikujesz się, e, z Powstaniem Warszawskim.
Mhm. Tak.
Ktoś w twojej rodzinie uczestniczył w powstaniu, czy jesteś patriotą i jesteś miłośnikiem historii? Bo to mnie bardzo zaciekawiło właśnie.
I mhm.
Patrząc na twoje media społecznościowe, ten wątek jest bardzo po-, bardzo mocny, wybija się, a nagrywamy tę rozmowę w trakcie właśnie, kiedy trwało osiemdziesiąt lat, osiemdziesiąt lat temu Powstanie Warszawskie.
Mhm. Tak. Dla mnie, ja jestem lokalnym patriotą, tak?
Dla mnie jestem rodowitym warszawiakiem od wielu pokoleń.
Bo ty jesteś z Warszawy, z Warszawy. Czyli z której... Ty z, z jakiej dzielnicy pochodzisz?
Z Ochoty.
A, z Ochoty. I mieszkasz wciąż na Ochocie?
Tak, cały czas na Ochocie.
A, okej, dobra, okej, okej.
Więc, że tak powiem, z dziada pradziada jestem warszawiakiem. Zostałem wychowany, że tak powiem, w kultywowaniu tradycji, historii Warszawy, tak. Tak jak dla mnie, tak jak mówiliśmy w tej chwili, jesteśmy w okresie, tak powiem, rocznicy powstania, wybuchu Powstania Warszawskiego, to dla mnie pierwszego sierpnia jest to jeden z najważniejszych dni w roku.
I wtedy zawsze sobie wolny bierzesz, albo wtedy pracujesz.
No zdarza się czasem, że mi wypada służba, no to już no, nie ma ten, ale
No tak, ale ładnie powiedziałaś o twojej, swojej pracy jako, ochro- jako pracownik ochrony, że to jest służba. I to jest ciekawe, bo pierwszy raz słyszę od pracownika ochrony, że pracuje na służbie. Znaczy, że mocno identyfikujesz się ze swoją pracą.
tak, no to jest, to jest służba, tak, bo my służymy ludziom, tak, jakby nie było.
Okej.
Ja tam jestem po to, żeby pomagać ludziom, tak.
Okej.
I chronić obiekt to jest jedno, ale też jestem po to, żeby po prostu ludzie i czu-, raz, że czuli się bezpiecznie, dwa, mieli we mnie pomoc jakąkolwiek, tak, gdy coś potrzebują.
Super. To kobieta musi mieć z tobą dobrze.
<laughs> No, no to musiała się ona wypowiedzieć.
Jak, jak ma na imię, to pozdrawiam serdecznie.
Paulina.
Paulino, pozdrawiam ciebie serdecznie, gratuluję ci mężczyzny, partnera życiowego. Wracam jeszcze do tego Powstania Warszawskiego.
Mhm.
Czyli to jest lokalny patriotyzm, czy ktoś w twojej rodzinie właśnie uczestniczył w powstaniu? Bo to tak bardzo mocno eksponuje, że muszę zadać to pytanie.
Mhm.
Muszę to zadać to pytanie.
Znaczy stricte jako w Powstaniu Warszawskim, tak jako walczyć i walczyć, no to nie.
O.
Mój tata był dzieckiem, tak, jeszcze, bo urodził się tuż przed wojną, więc był dzieciaczkiem jeszcze, więc w sumie nie uczestniczył tak w powstaniu fizycznie, żeby coś robić, walczyć, czy, czy, czy jakiekolwiek tam <laughs> funkcje wykonywać.
Okej. Mhm. Wiadomo.
Chociaż dzieci walczyły, ale był mimo wszystko za mały, tak, na to.
No tak.
Mój dziadek był i żołnierzem, i walczył w, w armii generała Andersa pod Monte Cassino na przykład.
O, wow, super. To ty, powiem ci tak, ty już skończyłeś odpowiedni wiek, żeby zostać prezydentem polskim. Trzeba mieć ukończone trzydzieści pięć lat.
trzydzieści pięć, tak.
A już sobie policzyliście, ile nasz gość ma lat. A może, słuchaj, nie korciła cię polityka? Nie było właśnie ofert po tej akcji i będziemy się zbliżać do puenty. Nie było ofert? No zobacz, młody, przystojny, wysoki mężczyzna, mężczyzna, dobrze zbudowany, chroniący.
Mhm.
Kurde, stary, jak ja byłbym P R-owcem, to bym zrobił z siebie jakiegoś polityka. Młody człowiek, uśmiechnięty, charakterystyczny, bo jednak twoja, twoja, twoje ob-, łatwo mi zapamiętać, że wiesz, rudy ochroniarz, że to stary, wokół tego można zrobić dużo.
Mhm. Tak, łatwo mi zapamiętać. <laughs>
Były takie telefony?
Stricte takich propozycji jako nie było. Było bardzo dużo komentarzy, gdzie po prostu ludzie właśnie sami mnie wypychali, żeby i oznaczali różne osoby, żeby ktoś się tym zainteresował. Stricte jako propozycji, że tak powiem, takich nie było, aczkolwiek po tej sytuacji, w której się, że tak powiem, zrobiłem sławny, bardzo dużo osób się odzywało, łącznie z politykami, którzy w ogóle oferowali mi pomoc, gdybym miał jakieś problemy w pracy przez tą sytuację, no bo to Różnie można by tą sytuację potraktować.
Jakby były jakieś problemy. Ale mam nadzieję, że te wszystkie kontakty zapisałeś.
E, tak, pamiętam, kto oferował pomoc, więc w razie czego.
I ja, ja to bym zrobił wtedy, wiesz, takie posiedzenie, a może zmienię sobie branżę i dzwonię, pamiętacie? Maciej Myszkowski, dzwoniłeś do mnie, chciałeś się ogrzać w blasku mojej sławy, a teraz ja potrzebuję. Tak, tak, tak. Ale właśnie, powiedz mi, to jest, kończąc już, ochroniarz to jest robota na całe życie, czy to jest etap przejściowy?
No właśnie, miał być e, początkowo to etap przejściowy u mnie. Miała to być e, praca na chwilę, tak, e, po skończeniu jednej, no żeby wiadomo, ciągłość była finansowa, zatrudniłem się w ochronie, miałem tam sobie popracować parę miesięcy i no spokojnie sobie znaleźć coś innego, tak.
A tu ile wyszło? dwanaście, trzynaście lat?
A to już, no teraz zaczyna trzynasty rok lecieć.
trzynasty rok życia, moi kochani, dwa tysiące dwudziesty piąty. Wczoraj ochroniarz, dzisiaj prezydent i tego życzę człowiekowi. A jeżeli nadal będzie pracownikiem ochrony, tak jak, je, tak jak jest teraz, Maciek pracownikiem ochrony w Westfield Mokotów, niech tak jak dotychczas broni bezpiecznie i też służy ludziom, ponieważ to jest dobry człowiek wypełniony pozytywnymi emocjami i droga galerio handlowa, powinniście się cieszyć, że macie takiego pracownika. Macieju, dziękuję za poświęcony czas, bo wiem, że jesteś po nocce. Dziękuję, że przyjechałeś do nas. Idź się wyśpij.
Proszę bardzo.
Jesteś przed urlopem, w trak-, nie, przed, no w trakcie nie, przed czy po?
Nie, jestem po, po urlopie. Już dokładnie <laughs> dzisiaj miałem pierwszą służbę, znaczy wczoraj miałem pierwszą służbę po urlopie.
Wczoraj miałeś. No to w takim razie, Maćku, odpoczywaj, śpij dobrze, a my już nie zawracamy głowy.
<laughs>
Sprawdzajcie media społecznościowe Maćka Myszkowskiego. A cóż, może chcielibyście mieć takiego prezydenta, jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie, Maćku, dziękuję za poświęcony czas i samych sukcesów. I żeby te kontakty, które się wtedy do Ciebie odzywały, jak był ten viral, żeby się zdyskontował, żeby się wykorzystał, żebyś był ich beneficjentem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Hej.